Bartosz jest uczniem szóstej klasy i niemal każdego dnia w maju, jeśli pozwalała na to pogoda, wybierał jednoślad, by dotrzeć na lekcję.
Daje to dzieciom dużo ruchu y, i nie pozwala na y, takie zanieczyszczenie środowiska. Ja dojeżdżam praktycznie codziennie do szkoły. Zajmuje mi to około pięć do dziesięciu minut. Póki jest dobra pogoda, zawsze można dojechać, to nic nie kosztuje, wręcz jest, jeszcze jest tańsze niż y, zużywanie paliwa.
Maj w Rybniku to miesiąc, który upływa pod tym znakiem. Budowa ponad trzydziestu wiat rowerowych, takich jak ta przy rybnickich szkołach, to element prowadzonej przez miasto polityki rowerowej. Wiaty spowodowały, że jest gdzie zostawić jednoślad na czas lekcji. Słowem zachęcają uczniów do codziennych dojazdów tym właśnie środkiem transportu. Rower to pojazd, który stanowi doskonałą alternatywę dla samochodu, przekonuje prezydent Rybnika Piotr Kuczera. Sam do pracy dojeżdża właśnie rowerem.
Polityka rowerowa na pewno jest postrzegana w pewnym otoczeniu, to znaczy mówimy o walce ze smogiem, walce z niską emisją, ale mówimy też o budowaniu nawyków, dobrych przyzwyczajeń. Ja, ja głęboko wierzę, że to, czego nauczą się w szkole, będzie procentowało w ich życiu i szkoła również w tym elemencie komunikacyjnym może stworzyć takie warunki, gdzie dzieci będą wiedziały, że jest dobra wiata rowerowa, że jest bezpieczny dojazd do tej szkoły, no i mam nadzieję, że będą w przyszłości ze środka transportowego, jakim jest rower, korzystać.
Kampanię Rowerowy Maj w Rybniku wygrał zespół szkolno-przedszkolny z oddziałami integracyjnymi numer jeden w Rybniku Wielopolu, gdzie uczniowie, najwięcej z klasy czwartej, dojeżdżali na rowerach ponad tysiąc czterysta razy.
Okazuje się, że frekwencja osiągnęła siedemdziesiąt sześć procent, także to jest naprawdę rewelacyjny wynik. E, oznacza to mniej więcej tyle, że siedemdziesiąt sześć procent uczniów, e, powiedzmy średnio dziennie dojeżdżało właśnie z tych, które brały, brały udział, czyli klas cztery do sześć, e, dojeżdżały do szkoły na rowerze.
Nieco rzadziej sięgali po rower uczniowie z Z S P numer trzynaście w Rybnickiej Kuźni i ci ze szkoły imienia Alojzego Szewczyka w Kamieniu. Władze Rybnika stawiają na komunikację rowerową i w tym celu planowane są kolejne inwestycje.
Chcemy budować taki kręgosłup wzdłuż rzeki Nacyny i Rudy. Dzisiaj mamy infrastrukturę gotową w postaci dróg rowerowych w okolicach zalewu i ta część północna miasta od Stodu w kierunku rynku jest skomunikowana. Na odcinku ulicy Wierzbowej budujemy ścieżki rowerowe, przepust pod y, mostem na ulicy Kotucza. Y, Zmieni się oznaczenie i zakres tych ścieżek w samym ścisłym centrum, to musi być bardziej dostosowane do rowerzystów.
Na inwestycje w infrastrukturę rowerową Rybnik przeznaczy w najbliższym czasie około dwóch milionów złotych.